Tu, u nas, w każdej wsi, jest ten sam chłopiec, bity ministrant, jąkała o ksywce Po-o-mszy, odpowiadający tak na wszystkie pytania. Do czternastego roku życia o piłkę, od czternastego o picie. Tu, u nas, w każdej wsi, jest sterta palet z drewna innych kontynentów. Na niej sterta opakowań o przesuniętym areale. Do pudeł po grapefruitach z nadrukiem ESWATINI nasi ludzie zbierają ziemniaki na żelazny zapas energii elektrowni Turów.
Tu u nas w każdej wsi czerń podchodzi w skomleniu w coraz bardziej ludzkim pojęciu. Jego sylaby ustają się właśnie się jak woda starorzecza, które nie wróci już do nurtu.
Tu, u nas, w każdej wsi, ten sam pokraczny, umierający mężczyzna myśli na głos. Spierdoliłem swój ból. Rozmieniłem na nadzieję i nienawiść. Teraz stoję nagi przed światem. Wszyscy słuchają moich torsji. Nikt nie słucha wyznania miłości. Tu, u nas, w każdej wsi, w oczach śpiących rośnie miasto. Tu, u nas, w każdej wsi, w oczach zmarłych krzepnie wielkie miasto.
Tu u nas, w każdej wsi, budzę się naraz w stu majakach, punktowej afazji. Z całego imienia pamiętam tylko mur zaprzeczeń i brodzę w poszyciu jak obmyty szkielet. Tu u nas, w każdej wsi, mówię jeden, jestem rolnik polskiego. Dojadł mi już ten kawałek ziemi, od którego zczerniały mi usta. To z nich czasem i mnie słychać, jak żuję berberys, kalinę i głóg i pluję pestkami z ołowiu. Czarne, czarne, czerwone. Tu u nas, w każdej wsi, drżę o nas. Trzymam nam miejsce. Jest dojście od i do końca. Zbiega się bez butów sierpień ze skulonych w nożach saren w luty rzek żyrujących wiośnie święta.
Tu u nas, w każdej wsi, smutek już umarł, pochowany w ortalionie. W jego gwiazdach stało, że na pogrzeb zejdą pilarze, doczepić do trumny kontrasygnatę. Posypali się prędzej, jeszcze jeden żyje bez nóg i pamięci. Z leśniewskiego krona znowu tyskie gronie z przerywanej szczyny bierze za ostatni pilnik. Tu u nas w każdej wsi od kukurydzy sam kościół wyższy. Od kościoła wyższy plebanii płot.
Tu, u nas, w każdej wsi, zrzucanych pod piec kalendarzy wyczytujemy przyszłość. To wystarcza na nadzieję i wieczność jako nowy tryb czasownika. Tu, u nas, w każdej wsi, non-stop księżyc stoi na przeciwmgielnych światłach. Wycinamy mu na kolanach katalizator, szlifujemy znamiona.
Tu, u nas, w każdej wsi, lokujemy pionowy transparent, progi, parapety, ekshumacje, bruk.
Tu u nas w każdej wsi, nie wiedząc o sobie, ni bełkoczemy, ni szepczemy wszyscy. Trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt roków za rokiem, co do dnia za dniem. Patrzę na ludzi jak na przecinki w tekście, żeby wreszcie dostrzec tekst.